Hej, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na taki dość e, inny filmik, taki, którego jeszcze na moim kanale nie było. Zapraszam Was na haul, ale połączony z testem na żywo, bo mam tutaj rzeczy ze stronki DRESSLINK i mam tutaj pięć rzeczy, w sensie e, tak jakby pięć rzeczy składających się do numeru zamówienia, o tak może powiem, bo jest tutaj tych rzeczy zdecydowanie więcej, ale nie będziemy testować wszystkich, ponieważ na jednym filmiku jest to troszkę niemożliwe i byłoby to zbyt nudne. Jak widzicie, jestem bez makijażu, bez kompletnie niczego, czysta e, twarz, taka jak to ja mówię, naga. Więc zaczynamy. Na początku będę pokazywać Wam te rzeczy. One Wam tutaj będą się pokazywać bardziej z bliska, e, będę je omawiać, tak więc zaczynamy. Zaczynamy od największej rzeczy, czyli od czegoś, co chciałam sobie już dawno temu kupić, ale jakoś po prostu, <laughs> nie wiem, nie mogłam się do tego nakłonić. Jest to szczoteczka do mycia twarzy. Moim zdaniem jest to super. Robimy takie pierwsze otwieranie, tak jakby, bo ja to w sumie niby trochę otwierałam, ale wiecie, nie testowałam jeszcze, więc będzie to wszystko na żywo. Więc otwieramy. Jest jeszcze w takim plastikowym, ale to nas mało co interesuje. I co mi się super podoba, spójrzcie, jest jeszcze w takim plastikowym, z taką podkładką. I dobra, teraz otwieramy. U, może być problem. O, jest. I tutaj mamy szczoteczkę i trzy wkłady. Jeden jest już w szczoteczce, a dwa są tutaj. I teraz Wam tutaj będzie się pokazywał filmik, jak ja Wam to pokazuję z bliska. Jest to szczoteczka jakiejś firmy Akevivi. Nie wiem, czy to jest jakaś firma, czy co to jest. No co mogę powiedzieć? Wiadomo, że pewnie pochwalę, bo raczej nie zhejtuję. Jest to szczoteczka właśnie do mycia twarzy, którą się włącza górnym przyciskiem, a niżej jest przycisk, który przyspiesza tak jakby kręcenie się lub zwalnia. I mamy trzy właśnie e, szczoteczki. Dwie są takie bardzo podobne do siebie i w sumie różnią się chyba one tylko gęstością włosków. E, I są one takie właśnie zwykłe, drogeryjne, raczej chyba takie szczoteczki nieelektryczne. Oraz jedna, co jest taka dosyć ciekawa, jeszcze nie, nie mogłam się zastanowić, do czego ona jest, ale pewnie poszukam. Jeżeli wiecie, znacie się na tym, to możecie mi napisać. Jest to taka bardzo mięciutka gąbeczka, która zapewne też jest właśnie do mycia twarzy, więc za chwilkę będziemy ją testować. Przetestujemy sobie tutaj z tą pierwszą, co już mamy tutaj i jak się ją włącza. Super, jedyny minus jaki jest, to to, że ciężko się otwiera tutaj ten na baterię. Ja się męczyłam z tym parę minut, dałam w końcu dla babci, ona jakimś cudem to otworzyła. Jest na dwie grube baterie, znaczy takie grube, zwykłe baterie. Działa, więc to jest naprawdę super i za chwilkę będziemy to testować, ale to na końcu. Kolejna rzecz, bo to są takie bardziej makijażowe, urodowe, otworzę, to jest jeden pędzelek. Szeleścić będzie. E, I to jest taki pędzelek, a raczej również szczoteczka do nakładania podkładu, co mnie bardzo dziwi, bo jak wiecie, ostatnio dużo było testów na YouTubie robionych właśnie tych szczoteczek i mi się wydaje, że to jest włos naturalny. Jest bardzo, bardzo, jest Gęsty, dobrze zbity, ale jest e, jednocześnie bardzo, bardzo mięciutki i przyjemny w dotyku, więc za chwilkę będziemy testować, jak on sprawdza się w nakładaniu podkładu. Będziemy tutaj również testować kolejną rzecz, która jest podróbką tak jakby Beauty Blendera, e, czyli taka malutka, malutka gąbeczka. Zobaczcie, ona jest nawet mniejsza niż mój kciuk, więc jest naprawdę malutka. I z tego co wiem, to ją się używa tak, bo pierwszy raz do czynienia mam z taką gąbeczką, może to jest dziwne, ale e, no ja nie jestem jakąś makijażową specjalistką. Się ją najpierw moczy, ona się wtedy robi większa i się nakłada podkład, również będziemy testować. Mam tylko jedną twarz, ale jakoś sobie damy radę. Kolejna rzecz, to może pokażę teraz, co do oczu zamówiłam. W takim małym pudełeczku, znaczy nie do oczu, do brwi bardziej, bo ja nie jestem zbyt doświadczona w malowaniu brwi, w ogóle nie jestem, wiecie, doświadczona w makijażu jeszcze, ale postaram się to nadrobić. I mam tutaj cienie Eyebrow Kit yy, Pupfill zero trzy, więc jeżeli ktoś by był zainteresowany, ceny tam są naprawdę niskie, więc polecam sobie sprawdzić. Linki do tych rzeczy oczywiście macie na dole zawsze w opisie. I są tutaj dwa cienie do brwi. Szczerze powiedziawszy, dwa pewnie do ciemniejszych i jaśniejszych. Nie zdziwcie się, jeżeli zrobię ich test i mi troszkę nie wyjdzie, bo ja za bardzo nie umiem jeszcze malować sobie brwi, bo ja mam dosyć ciemne brwi i ja po prostu nigdy nic z nimi nie robiłam tak naprawdę. Więc jeżeli zrobię sobie tym krzywdę, to naprawdę musicie mi wybaczyć, bo będę robić to pierwszy raz i jeszcze zobaczymy, jak tutaj będzie z tymi cieniami, ale widzę, że są dosyć chyba mocno napigmentowane. No nie wiem, zobaczymy. Użyję dwóch i zobaczymy, który będzie wyglądał lepiej, więc jak będę się z wami żegnać w filmiku, to pewnie będę wyglądać dość dziwacznie. Ale no nic, po to są filmiki do testowania, że właśnie wtedy wychodzi, czy coś tam, e, czy coś tam właśnie się udaje, czy nie i czy ta rzecz jest warta uwagi. Więc jak na razie, to jeżeli chodzi o jakość, wszystko jest ok. Teraz ostatnia rzecz, mogę powiedzieć, że ostatnia rzecz, chociaż jest tutaj ich parę w opakowaniu. Mam tutaj zestaw ośmiu pędzli i zobaczcie, co już zauważyłam. Jeden pędzel niestety jest no połamany. Nie wiem, czy to jest jakaś wada, czy co, czy po prostu ja trafiłam na jakiś taki, ale no jeden pędzel w każdym bądź razie jest połamany. Wiem, że to można skleić, ale no e, powinno to do mnie przyjść w całości, więc tutaj niestety tak, ale jeżeli chodzi o jakość włosia, w ogóle pokażę Wam, jakie te pędzle, więc właśnie taki, który, któremu tutaj rączka odpadła niestety. Są również takie, bardzo mięciutkie, więc również włosie jest naturalne, jakość jest super, tylko jak widzicie tutaj jeden, no niestety e, nie wytrzymał przejazdu, więc włosie jest naprawdę mega. Niestety tych pędzli raczej testować nie będę, bo tutaj do podkładu i tak mam do przetestowania dwie rzeczy tak naprawdę mogę przetestować. Jeżeli chcecie, żebym zrobiła test taki Get Ready With Me tymi pędzelkami, to oczywiście możecie napisać w komentarzu. I tutaj jeszcze takie cieniutkie mam trzy. Ja się dopiero uczę technik makijażu, czy jaki pędzel do czego służy, więc możecie, musicie, raczej musicie mi wybaczyć. Dobra, i to były wszystkie rzeczy. Zabieramy się teraz za um, testowanie szczoteczek, gąbeczek, wszystkiego, co tutaj mam. Mam miskę z wodą i będziemy najpierw oczywiście szczoteczkę, bo sobie najpierw oczyścimy twarz. E, przetestuję sobie. E, później nałożymy właśnie podkład tym oraz tym, może nawet jednym pędzlem którymś z tych.
I brwi, co czego się najbardziej tak naprawdę obawiam, więc zaczynamy. A więc dobrze, tak jak mówiłam, pierwszy test to będzie też test tej szczoteczki do twarzy. Będziemy najpierw sobie oczyszczać twarz przed makijażem. Oczywiście zawsze mam problemy z wyjmowaniem, ale nie martwcie się, ja dzisiaj mam po prostu jakieś ręce, że mi wszystko wypada, więc przyzwyczajcie się dzisiaj. I teraz tak, najgorsza część filmiku, czyli moment, w którym muszę zdjąć okulary, bo strasznie tego nie lubię. Zacznę od tego, że na początku sobie namoczę twarz, niestety na razie nie mam lusterka, więc mm, muszę zrobić to tak. Wziąłam sobie tutaj miskę, żeby już aparatu nie ciągać yy, do łazienki, żeby po prostu tam światło, bo znowu trzeba było ustawić, może coś by nie wyszło. Tutaj mamy wszystko przy jednym świetle, więc stwierdziłam, że zrobię to po prostu w pokoju w misce. Dobra. Yy, teraz mój płyn do twarzy, którego zawsze używam, czyli z La Roche'a. I sobie namoczę szczoteczkę, jak to zawsze robię. Nałożę sobie na nią mojego płynu troszkę. Jeszcze raz zamoczę. I teraz kulminacyjny moment. Jak widzicie, możecie zobaczyć, mam trochę problemy z cerą teraz ostatnio, ale dobra. Okej. Trzeba włączyć <laughs> na stałe. Dobra. Nie trzeba tu trzymać guziczka. Jest mega przyjemny w użyciu, tylko może dla... tylko jeden minus, może dlatego, że po prostu nie umiem używać jeszcze elektrycznych szczoteczek yy, do twarzy. Że strasznie się ześlizguje, ale to w sumie norma, bo i mokrą mam twarz i tutaj, więc dobra, chwila, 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 spokój. Mam nadzieję, że mi to jakoś twarzy nie podrażni. Chwilkę, bo widzę, że mi wyschła twarz. Ten się skończył, <laughs> więc muszę sobie dołożyć. Dobra, przyspieszę sobie tym niższej, niższym guziczkiem. Niestety tam nie było żadnej instrukcji obsługi. O, zobaczcie, jak mi brwi to wciąga. O Boże, co z moimi brwiami teraz będzie. Piony, zobaczcie, jak jeżeli chodzi o rozprowadzanie płynu i w ogóle. Yy, wiem, że teraz wyglądam bardzo źle. <laughs> To jest spoko. Fajne, miłe w dotyku, nie jest twarde włosie tutaj. Udane. I teraz zobaczcie sobie tylko. Hops, odczepiam. Tu moment, kiedy w tej wodzie i tak mam płyn, więc wytrę sobie twarz ręcznikiem. Yy, ręcznik z Justinem oczywiście. Czy to już jest obsesja, powiedzcie mi? Dobra. Teraz będę miała mega czerwoną twarz przez pocieranie ręcznikiem. Pierwsze wrażenie jest naprawdę super. Pod wielkim wrażeniem jestem zadowolona. Oczywiście cały pokój mam mokry. Test uważam za zaliczony i produkt jak najbardziej polecam. Link macie w opisie. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie po kilku użyciach. Teraz zaczynamy się malować, więc e, coś, e, co czasem sprawia mi problemy. Dobra. Najpierw zrobimy test gąbeczki, bo najbardziej mnie ona ciekawi. Więc jest ona, zobaczcie, taka malutka. Bo z tego co wiem, to się robi na mokro, wtedy ona mniej pochłania, bo pochłonie sobie wodę. Mniej pochłania. Podkładu oczywiście. Nie umiem, wiecie, pierwszy raz mam do czynienia z taką gąbeczką, więc ma prawo mi coś nie wyjść. Teraz użyję podkładu, którego zwykle używam.
Nałożę go sobie trochę na rękę, tak jak robię to zawsze. Teraz, uwaga, mam podkład. Zrobię sobie kawałek i powiem Wam, jak to ten. Bo to się nie tak, nie, nie trze się, bo wtedy się robią plamy, tylko trzeba to dobrze wklepywać. I widzę, że to jest bardzo czasochłonna robota, już to widzę, już to dostrzegam, więc jeżeli nie macie rano czasu przed szkołą czy coś, to oczywiście ta gąbeczka nie zda egzaminu, chyba że wstajecie pięć godzin wcześniej. Nie no, nie pięć, ale może wstajecie dużo czasu wcześniej. Dobra. Na początku powiem Wam, pierwsze wrażenie to jest yy, niestety na minus, czyli yy, bardzo czasochłonne, ale mimo to, wiecie, te wklepywanie jest lepsze niż takie rozcieranie pędzlem. No, lepiej to wygląda, po prostu nie nadaje takiego bardzo efektu maski, ani nic, wygląda to bardzo naturalnie, więc pewnie dobrze się wtopił w skórę, będzie dobrze krył. Więc to jest na plus, ale oczywiście jeden minus również, czyli no niestety e, czasochłonność, więc tak. Ale jeżeli chodzi ogólnie o sam produkt, jeżeli macie czas się malować, to oczywiście on był ba-, w bardzo niskiej cenie, nie to co ten na, e, prawdziwe, nie podróby tych e, gąbeczek, beauty blenderów. To mówię Wam, że cena jest naprawdę spoko jak na taką gąbeczkę. Druga rzecz do nakładania podkładu, jak widzicie, tylko pół twarzy sobie podkład nałożyłam. To jest właśnie ten pędzelek, który mnie bardzo ciekawi, jak ja sobie z nim poradzę. Tutaj zrobię troszkę inaczej, ponieważ nałożę sobie podkład, bo widziałam, że tak to dziewczyny robiły. Chyba widziałam u Red Lipstick Monster czy kogoś tak, że to właśnie tak się nakłada, więc spróbujemy. Widzę już, że bardzo dużo mi wsiąknęło w pędzel, więc no niestety bardzo pożeracz naszego podkładu. I widzicie, ile ja tu rozsmarowałam? Nic prawie. A już mi to wsiąknęło wszystko, więc jeżeli nakładacie, to od razu to trzeba na twarz, bo jak widzicie, no bardzo, bardzo mocno to pochłania. Widzę, że bardzo jest tutaj e, elastyczne, więc może się szybko złamać, jeżeli będziecie się naprawdę śpieszyć. Ale jak tak trę, to powiem Wam, że tak, w dotyku, jeżeli chodzi o skórę, to jest bardzo przyjemne, bo nic się prawie nie czuje, żeby tam jakiekolwiek włosie było. Więc w dotyku jest to naprawdę bardzo fajne. E, czy czasochłonne? Zobaczcie, ile ja to zrobiłam. piętnaście sekund i gotowe. Tak naprawdę. Że ja to chcę bardziej dopracować. E, jedyny oczywiście minus jest taki, że wchłania bardzo. Ma tutaj dużo tego włosia i niestety bardzo, bardzo wchłania. Więc jeżeli używacie jakichś drogich podkładów, to no będzie Wam dużo tutaj wchłaniał i nie wiem, czy Wam się to sprawdzi. To więc pędzel, e, myślę, wydaje, że chyba nawet będzie lepszy niż gąbeczka, jest po prostu szybszy, tyle że pochłania. Dobra, i teraz rzecz, której, jak mówiłam, obawiam się y, najbardziej, czyli brwi. Teraz to może być dylemat, bo jedną brew zrobię ciemniejszą, a drugą jaśniejszą, bo... O matko, tu są po dwóch stronach pędzelki.
No dobra, zobaczymy, bo ja zwykle ze swoimi brwiami nic nie zrobię, więc się ze mnie nie śmiejcie, jeżeli coś mi nie wyjdzie. Albo możecie się śmiać. Dobra, wiem, że to się robi od połowy, bo tutaj jak się robi, to się wygląda zbyt sztucznie. Więc ja sobie nałożę może... Albo nie, wezmę brązowego. Dobra, nie wiem. Dobra, wezmę ten ciemniejszy, a co, tam będę najwyżej wyglądać jak jakaś odrysowana lala. Dobra, widzę, że yy, się jakoś bardzo nie kruszy. Więc wy teraz będziecie malutko widzieć, ale chcę to zrobić dobrze, chociaż wiem, że i tak mi nie wyjdzie. Zobaczymy. Pędzelek jest bardzo sztywny, więc do brwi idealny. Widzę, że bardzo dużo się tego nie nabiera, przez co też źle to nie wygląda. Ale widzę, że teraz zaczyna się troszkę bardziej kruszyć, więc no nie wiem. Zobaczcie, zostawia mi taką jakby... To jest brew pomalowana, a to jest niepomalowana, więc nie wiem, czy jest różnica. Ja tutaj widzę dużą różnicę. Ej, nie jest źle, powiem wam. Nałożę okulary, bo nie lubię tak. Dobra, powiem wam, że wcale nie jest źle. Chyba że nie wiem, jak to kamera odda. Pewnie odda, że zbyt ciemna, ale tu mi się wydaje, że są, są całkiem okej, więc chyba ten ciemniejszy cień nada mi się. Jednak się troszkę osypuje już teraz, więc no nie wiem. Z wielką chęcią zrobiłabym test jeszcze tych pędzelków, ale to mówię, jeżeli chcielibyście oddzielny filmik, jak, jak będę robić makijaż tymi pędzlami, od razu mówię, nie jakiś profesjonalny, bo ja w makijażu jestem dopiero, wiecie, początkująca, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Ej, myślę, że fajnie te brwi wyglądają. Dobra, jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale, to zasubskrybujcie mój kanał, bo e, myślę, że będą jeszcze dosyć fajne, ciekawe filmiki. Nie tylko makijażowe. Zapraszam Was na mojego bloga, bo większość nie wie, że mam bloga i tam mam o wiele mniejsze statystyki niż YouTube. Napiszcie w komentarzu, jaki filmik chcielibyście na moim kanale zobaczyć. To oczywiście taki dla Was nagram. Jeżeli challenge, to napiszcie jaki, a nie piszcie tylko challenge. Zapraszam na mojego Instagrama, gdzie często daję zdjęcie, Snapchata, Facebooka, grupę Kinderki Kitki, bloga, jak mówiłam. Wszystko macie podane w opisie oraz linki do tych rzeczy, do tych pędzli, do tego wszystkiego również macie podane w opisie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!